Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na specjalny filmik. Nie publikuję zazwyczaj treści w weekendy, to znaczy sobota i niedziela. Natomiast jest to wyjątkowy moment, gdyż w tym momencie właśnie 200 osoba zdecydowała się zasubskrybować mój kanał. Jestem Wam bardzo wdzięczny za to, że wytrzymujecie tyle ze mną, że tyle osób już jest i ogląda to, co wrzucam do internetu, do YouTube'a. W tle w tym momencie widzicie jeden z moich statków Battlestar Galactica, zrobionego właśnie na podstawie statku z serialu Battlestar Galactica, oczywiście tego nowszego. A jeśli chodzi o grę w Space Heaven, to myślałem, żeby albo... Myślałem przez chwilę, żeby nie zastąpić Galactiką Oberona, na którym gramy w tym momencie, ale stwierdziłem, że tamty już zacząłem, tam będę póki co grał, no chyba że pojawią się głosy, że wolelibyście zobaczyć przygody Galaktiki. Natomiast tutaj troszeczkę ciężej byłoby cokolwiek zrobić, gdyż Galaktika w tym momencie niszczy wszystko na swojej drodze, co spotka i, że tak to ujmę, nie ma nic, co mogłoby jej zagrozić. A surowców mamy pod dostatkiem, a wszystkiego jest pod dostatkiem, więc... Jesteśmy na chwilę jeszcze przy Oberonie. Nim planuję kontynuację serii. A jak widzicie, niewiele się zmieniło od ostatniego nagrania, w zasadzie to nic. I nim planuję dokończyć serię, chyba że tak jak wspomniałem, będziecie woleli przynajmniej jeden odcinek z Galaktyki. A w tym czasie lecimy do następnej gry. RimWorld. Jedna z, w zasadzie druga gra, od której tak naprawdę zacząłem nagrywanie na YouTubie. I chyba z najdłuższą serią w tym momencie pojedynczą. Jeśli dobrze pamiętam, projekt Zomboid miał mniejsze. Dobra, to potem się tym będziemy zajmować. W tym momencie planuję dalej rozbudowę bazy numer 1. Rzeka Wood się bodajże to nazywało, jeśli dobrze pamiętam. I nowa kolonia tutaj. Nie planuję póki co większej ilości kolonii, natomiast nie wykluczam, że jeszcze jakąś zbuduję. Ale to wszystko zobaczymy, że tak to ujmę, w przyszłości.
Póki co planuję dalej rozbudowę tej. Jeżeli z jakiegoś powodu, ewentualnie jeśli bardzo będziecie chcieli, możemy tutaj zastąpić tą serię serią też Rimworldową, ale z modem Zombieland, czyli pojawiłyby nam się tutaj zombiaki, które by nas atakowały. Natomiast ja na pewno póki co będę jeszcze kontynuował tą serię. Jeśli pojawią się głosy, że chcielibyście bardzo zobaczyć Rimworlda z zombimi, to jak najbardziej możemy tą kolonię zostawić i rozpocząć zupełnie nową serię, nową rozgrywkę z zombiakami. Dajcie znać w komentarzu, czy wolelibyście zostać przy tej, czy rozpocząć nową. Ja się dostosuję, bardzo dobrze mi się tutaj gra, ale jak najbardziej mogę tutaj zacząć też od nowa z zombiakami. Przy okazji tutaj zerknijmy. Mateusz jest już gotowy w 39%. No dobra, to teraz przejdziemy do następnego tytułu. No i oczywiście nie mogło zabraknąć projektu Zomboid, gry, od której tak naprawdę zacząłem swoją przygodę z YouTube'em. No, już to jest trzecia seria w tym momencie, to co nagrywamy. Bardzo dobrze mi się to nagrywa. Z tego co widzę, jest to też najpopularniejsza seria u mnie na YouTubie, u mnie na kanale, bo ma nieporównywalnie więcej niż pozostałe gry, razem wzięte nawet. Planuję dalej ogrywać projekt. Póki co mamy tutaj serię ze sprinterami. Mam oczywiście pomysły na to, co zagramy po, ale póki co skupię się tutaj na tych sprinterach. Nie wiem, ile czasu Bogdan jeszcze przetrwa. Natomiast liczę, że jak najwięcej i dzięki temu będę w stanie wiele wam pokazać. I no w zasadzie to tyle, no. Łapkujcie i subskrybujcie, o to was jedynie proszę. Teraz przeskoczę na chwilę do tytułów, które były u mnie na kanale nagrywane, ale z tego lub innego powodu zostały wstrzymane. Więc zapraszam. FTL. FTL, czyli Faster Than Light, seria, którą też ogrywałem chwilę, natomiast no, oglądalność tej serii była bardzo słaba, nawet jak na mój kanał, dlatego została wstrzymana. Jeżeli byście chcieli, żebym wrócił do niej, jak najbardziej jest taka opcja. Natomiast póki co nie przewiduję, żeby jakiekolwiek odcinki były. Co więcej mogę powiedzieć o tej grze? No, W zasadzie to nic więcej. Eksploracja statkami. Najwyraźniej mało kogo to w tym momencie interesuje. No dobra, i teraz przejdziemy do gry bardzo zbliżonej do FTL-a. Gra bardzo zbliżona do FTL-a, tak jak powiedziałem, Shortest Trip to Earth. Była, że tak to ujmę, wydawało mi się, że to będzie lepiej będzie tutaj do oglądania, aczkolwiek no gra się niestety nie przyjęła u mnie, przez co no musiałem ją porzucić, znaczy musiałem, no porzuciłem ją. Tutaj też, tak jak w przypadku FTL-a, mieliśmy podróże statkiem kosmicznym, ale ewidentnie to również wam nie podeszło, dlatego póki co nie planuję kontynuować rozgrywek z tego. No chyba że pojawi się bardzo dużo osób, które będą chciały to, żebym wznowił serię z tej gry. Najbardziej nie wykluczam, że jest taka możliwość. Aczkolwiek w tym momencie nie przewiduję, żeby coś takiego było. No dobrze. Tyle jeśli chodzi o tytuły, które ogrywaliśmy w tym momencie, które ogrywam albo ogrywałem u siebie na kanale. I jesteśmy na chwilę z powrotem jeszcze na pokładzie Galaktyki. Ja bym chciał wam bardzo podziękować za całokształt tego, jak wspólnie rozbudowujemy tak naprawdę ten kanał, bo dzięki waszemu wsparciu, dzięki temu, że oglądacie wszystkie filmiki oraz, znaczy domyślam się, że większość ludzi woli w tym momencie u mnie to, co jest najbardziej popularne, to znaczy projekt Zomboid, natomiast liczę, że pozostałe serie też was chociaż troszkę zachęcą. A jak nie, no to trudno, no nie każdy musi wszystko lubić. Natomiast tym wszystkim, którzy oglądają, bez względu na to, czy jedną serię, czy wszystkie, i tak chciałbym bardzo podziękować. No i w zasadzie to na tyle, jeśli chodzi o ten konkretny filmik. Mam nadzieję, że nie wyszedł za długi, zaraz zacznę go montować i wrzucę na YouTube'a. Dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za oglądanie i trzymajcie się ciepło. Cześć.